Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego,
Wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli.
Przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Chciałbym zgłosić pana Jerzego Antoniego Kwaśniewskiego na stanowisko starosty olkuskiego. Kandydat spełnia według mojej oceny wszystkie warunki niezbędne, żeby dla dobra tego powiatu i jego mieszkańców pełnił swoje odpowiedzialne stanowisko.
Pan Górnicki, pan Kwaśniewski Jerzy, pan Łaksa Jan, pan Orkisz Jan, pan Osuch Jacek. Po sprawdzeniu prawidłowości i przeliczeniu głosów stwierdza, że zaproponowany kandydat pan Jerzy Antoni Kwaśniewski otrzymał następującą ilość głosów. Wszystkich głosów oddano 20, bezwzględna większość wynosi 12, głosów za oddano 20. Wobec powyższego na starostę olkuskiego został wybrany w głosowaniu tajnym, otrzymując 20 głosów Jerzy Antoni Kwaśniewski. Gratuluję.
Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. W związku z tym
Chciałbym panu Jerzemu Antoniemu Kwaśniewskiemu serdecznie pogratulować wyboru, życzyć, aby pod jego przewodnictwem zarząd pracował efektywnie.
Dziękuję bardzo. Gratuluję również. Proszę Państwa,
Sprawdzeniu prawidłowości i przeliczeniu głosów stwierdza, że wszystkich głosów oddano 19, bezwzględna większość wynosi 11. Poszczególni kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Dąbrowski Krzysztof, głosów za oddano 14. Osuch Jacek, głosów za oddano 5. Wobec powyższego na przewodniczącego Rady Powiatu w Olkuszu został wybrany w głosowaniu tajnym, otrzymując 14 głosów, Krzysztof Dąbrowski. Gratulujemy.